Witam Państwa serdecznie i zapraszam na materiał, w którym zaprezentuję generatory fal Schumanna, które trafiły do sprzedaży na stronie gotronik.pl. Odcinek właściwie powinien nazywać się Elektronika w służbie medycynie lub Niekonwencjonalna medycyna. Zainteresowane osoby falami Schumanna odsyłam do polskiej Wikipedii, gdzie zostało to wszystko opisane. Ja w sposób techniczny zaprezentuję Państwu te dwa urządzenia w osobnych rozdziałach. Na szczęście ja jestem osobą zdrową i nie muszę korzystać z tych urządzeń. Nie mi oceniać sposób działania i wpływ na ludzki organizm tych urządzeń. Ale pracując kilka lat już w handlu elektroniką, spotkałem się z wieloma osobami. Kilka lat temu do naszego sklepu przyszła młoda dziewczyna, która chciała zakupić generator laboratoryjny, taki dwukanałowy za kilka tysięcy złotych. I troszeczkę widziałem, że ta osoba nie jest elektronikiem i zapytałem się po co. Okazało się, że ten generator miał służyć do leczenia tak zwanymi zaperami. No troszeczkę się zdziwiłem i postanowiłem, że tej dziewczynie w jakiś inny sposób pomogę, niż sprzedawać generator, którego mogłaby nawet nie wykorzystać w sposób poprawny. Mam znajomego dobrego na Politechnice Wrocławskiej, pana Henryka, pewnie wiele osób go kojarzy. I tam przekierowałem tą osobę, aby bezpośrednio się z panem Henrykiem spotkała. No i tak z tym panem Henrykiem co jakiś czas się spotykam i tak zagadnąłem kiedyś jego, czy ta osoba trafiła. Tak, pomógł tej dziewczynie i nakierował ją odpowiednio. No i podobno ta jakaś ta kuracja przyniosła spodziewane efekty. A więc to tyle tak słowem wstępu. I cytując znanego wrocławskiego filozofa, który przyjmował przy ulicy Ćwiartki 3/4, są takie rzeczy, które fizjonomom się nie śniły. A więc zapraszam do prezentacji. Pierwszy moduł generatora fal Schumanna jest to prosty układ. Jest to płytka dwustronna z metalizacją otworów. Mamy naniesioną tutaj tą antenę w postaci ścieżek płytki drukowanej. Te ścieżki są pocynowane i tutaj w środku jest przelotka, to jest płytka dwustronna z metalizacją, czarna solder maska i właściwie jak jest zbudowany ten moduł. Ten pododcinek powinien się nazywać badanie najpopularniejszego układu na świecie, a więc NE555 multiwibratora. Jest on tutaj właśnie widoczny i jest to prosty układ wyposażony w złącze zasilające USB typu C. Mamy tutaj potencjometr do regulacji częstotliwości fali i diodę LED sygnalizującą pracę tego generatora. Tutaj mamy tekst w języku angielskim.
A więc podłączam przewód USB do tego generatora i zobaczmy, jaki jest pobór prądu. Generator zaczął pracować, co jest sygnalizowane pracą tej diody LED migającej i widzimy, że pobór prądu wynosi 2 mA, bardzo mało, i za chwilę ten powerbank się po prostu wyłączy, bo te powerbanki mają taki wbudowany system, gdy jest pobór mały prądu, odłączają się zupełnie i za chwilkę się odłączy. O, proszę, wyłączył się. A więc taki pierwsza uwaga do eksploatacji, że ten generator musi być zasilany jednak ze zwykłej ładowarki sieciowej lub powerbanka, który nie ma tej funkcji oszczędzania energii. A więc przełączam się do zasilacza i teraz już w sposób ciągły mi pracuje ten generator. Widać, ta dioda pulsuje i to pulsowanie odzwierciedla częstotliwość, która jest generowana. Jakie są wymiary zewnętrzne tej płytki drukowanej tego generatora? Tutaj jest 10 cm, a średnica tej anteny, nazwijmy, to jest 82 mm, a grubość płytki drukowanej wynosi 1,5 mm. Łącznie z tym gniazdem wysokość płytki nie przekracza 5 mm. Mieści ona się w dłoni. No i dalsza prezentacja bez oscyloskopu jakby nie ma sensu. Przygotowałem już oscyloskop cyfrowy i do kanału pierwszego mam podpiętą sondę oscyloskopową. Krokodylek zapięty jest do masy zasilania i teraz tą sondą złapię się tutaj na ten centralny punkt, a więc końcówkę tej anteny. Ona tutaj wraca z powrotem do tego układu multiwibratora NE555. A więc łapię tą sondą. Już widać, że to jakiś tam jest przebieg. Trzymam nieruchomo tą sondę i dajemy w oscyloskopie autoset. Jest autoset i tutaj możemy zainteresowane osoby zobaczyć, jakie parametry ma ten generator. Tutaj jeszcze zrobię może lekkie zbliżenie, aby to wszystko było lepiej widoczne. I widzimy, że tutaj częstotliwość to jest 7,79. I w tym celu, żeby ewentualnie jeszcze lepiej się doregulować do tej fali Schumanna, tutaj jest taki potencjometr w tym miejscu, może jeszcze raz pokażę. Jest w tym miejscu potencjometr I kręcąc nim zmieniamy wartość częstotliwości. Jaka jest amplituda wyjściowa, to widzimy niecałe 5 V, 4,76 wartość międzyszczytowa. Pozostałe parametry tutaj są też widoczne. I zobaczmy, jakie są skrajne parametry tej częstotliwości. Na początek skręcę ten potencjometr maksymalnie w przeciwnym kierunku do ruchu wskazówek zegara. A więc widzimy, że maksymalna częstotliwość to jest 11,35 Hz. Jest to oczywiście przebieg prostokątny, co tutaj widać. I teraz powoli kręcę zgodnie z ruchem wskazówek zegara. I dolny zakres wynosi 6,94 Hz. A więc od niecałych 7 Hz do 11 Hz jest pasmo tego generatora fal Schumanna. Te fale są jakby w eter wysyłane poprzez tą antenę. I więcej użytkownik nie ma możliwości regulacji. Tutaj ja już tym potencjometrem ruszałem. On już w trakcie jakby produkcji jest wstępnie ten generator skalibrowany właśnie do tej fali Schumanna, która tam wynosi 7,83, jeżeli dobrze pamiętam. No i większość osób, no na pewno, które będą kupowały ten generator, to urządzenie, no niestety nie będzie dysponowała takim specjalnym oscyloskopem, bo jeszcze no naprawdę będzie ciężko w takich warunkach domowych, amatorskich skalibrować to urządzenie. Ale tak jak mówię, ja to ruszyłem już tym potencjometrem, on był wcześniej już nastawiony mniej więcej na tą częstotliwość. I to by było tyle w temacie tego prostego generatora fal Schumanna. Prezentuję drugi z generatorów fal Schumanna. W ten sposób on się prezentuje. Już jest on troszeczkę większy od wcześniej tego prezentowanego prostego generatora na NE555. I tak oto wygląda. Rzućmy sobie okiem. Widzimy pierwsza różnica, gabaryty zewnętrzne i zobaczmy, jakie są wymiary zewnętrzne. Tutaj jest 14 cm. Tutaj ta antena ma 10 cm, a cała płytka 15. Grubość laminatu 1,6. Płytka stoi na takich plastikowych kołkach. Po tej stronie praktycznie rzecz biorąc nic nie ma oprócz tej anteny.
I płytka ta jest wyposażona w wyświetlacz 16 razy 2 linie, klawiaturę numeryczną, złącze zasilania, złącze do podłączenia słuchawek audio oraz tutaj mamy wyjścia sygnałowe. Większość osób powie, co tutaj w tych krzaczorach jest napisane, a więc już prezentuję. Wykorzystajmy tłumacza Google i tutaj mamy informację, że importowany układ STM, wbudowana cewka anteny PCB, a więc widzimy, jest ta antena nadrukowana w postaci ścieżek płytek drukowanych i już wiemy, na jakim procesorze jest oparty ten generator, a więc STM, i on się znajduje tutaj pod tym wyświetlaczem. Zobaczmy, jakie są tutaj informacje. Wielostanowy generator sygnału o regulowanej częstotliwości typu Schumanna. A więc wiemy, co już tutaj jest. Co jest podpisane pod tym przełącznikiem. Włącz podświetlenie. A więc jasna sprawa. Co jest napisane tutaj? A więc pierwsze to złącze od góry. Jest to fala prostokątna odwrócona, prostokątna, czyli kwadrat, sinus i masa. Na klawiaturze numerycznej tutaj jest podpisany przełącznik, a tutaj jest napisane wyjście częstotliwości, wtyczka dźwiękowa, a więc wyjście na słuchawki. Zestaw dostarczany jest w takim woreczku termicznym, mi to wygląda. I do zestawu jest dołączona przejściówka do zasilania bezpośrednio z ładowarki USB. Już wcześniej to prezentowałem. Zasilanie z tych powerbanków raczej jest niemożliwe, ponieważ pobór prądu jest dosyć mały, chociaż tutaj jest właściwie podświetlenie tego ekranu i gdy jest to podświetlenie ekranu, to pobór prądu wynosi niecałe 50 mA. Widzimy 48, 47, ostrości nie łapię. W tej drugiej linii na niebiesko 0,49 A. Uruchamiam jeszcze raz i oto za chwilę pojawia mi się na wyświetlaczu napis, że jest sinusoida i częstotliwość 7,83, a więc tyle, co dokładnie ma fala Schumanna. I zobaczmy, co użytkownik może zrobić. A więc tutaj tym przełącznikiem tylko odłączymy podświetlenie tego wyświetlacza. Tutaj mamy przełącznik. Aha, tutaj ten przełącznik co był. OK.
A więc tutaj wygląda mi na to, że tej kształtu fali nie można zmienić, ale użytkownik ma tutaj klawiaturę numeryczną, są podpisane cyferki 1, 2, 3 do 9, tu jest OK, 0 i tutaj jest przecinek, a tu jest przecinek, a tutaj tylko wywołanie wejścia, OK. A więc wpiszmy inną wartość częstotliwości, na przykład niech to będzie 1 Hz. Jest 1 Hz. Ja już wcześniej to sprawdziłem, jaka jest maksymalna częstotliwość, którą generuje to urządzenie. 100 kHz jest za dużo, ale gdy wpiszemy 9,9, to w ten sposób i to jest maksymalna częstotliwość. I tutaj jakby na tą chwilę tyle z prezentacją, konieczny jest oscyloskop. Identycznie jak poprzednio do pierwszego kanału oscyloskopu podłączona jest sonda przez 1 do 1. Tutaj końcówkę pomiarową na koniec anteny, właściwie na jej środek, a przewód masowy tutaj będę trzymał w tym oto punkcie. I widzimy, że jest sinusoida. Na wyświetlaczu jest 7,83. Zwiększmy czułość tą napięciową, przesuniemy troszeczkę i uruchommy te pomiary automatyczne. I co widzimy? Że jest częstotliwość tutaj oscyloskopem zmierzona 7,86. Ona troszeczkę pływa, być może dlatego, że to trzymam ręką tą sondę pomiarową. Napięcie wyjściowe 3,5 V z małym kawałeczkiem. I ewentualnie zobaczmy, tutaj troszeczkę może to wyzwolenie podniosę, jakie są generowane przebiegi na tych złączach tutaj w tym miejscu. A więc tutaj jest ten prostokąt odwrócony i on ma dokładnie 7,83. Tutaj ten zwykły prostokąt też ma 7,83 i amplitudę 5,4 V. I tutaj jeszcze wyjście tego sinusa też jest 7,83 i tam 3,5 V. Tutaj jest amplituda międzyszczytowa, a tutaj częstotliwość. I teraz łapię się w tej antenie właściwie i zobaczmy, jak wygląda na przykład częstotliwość 1 Hz. Jest 1 Hz ustawiony. Ustawimy tutaj może taką funkcję rolowania.
O, jest rysowana ta sinusoida. Proszę zobaczyć, i tak wygląda 1 Hz. Widać tutaj jest 1 Hz. Przy okazji odcinek ciekawy dla osób, które są zainteresowane zakupem oscyloskopu SDS 1202XE. 10 Hz ustawiam. Tutaj już może to rolowanie niech będzie odłączone i oglądajmy w sposób statyczny. Jest 10, 100 Hz, 1000 Hz. Tu już takie schodki się lekkie tworzą, ale to jest nieważne. 10 tysięcy, czyli raz. Tutaj ciekawie obrazuje ten oscyloskop te przebiegi, nawet się tego nie spodziewałem. Dobra jest. Ustawmy teraz 50 kHz. OK. Fajnie to wygląda. I ustawmy to 100 kilo. Jest 100. I tutaj o ciekawy generator jakby do prezentowania funkcji tej SPO. Przy okazji zobaczmy, jak wyglądają te przebiegi. Tutaj te wyjściowe. Tutaj prostokąt troszeczkę nam wyjechał. Tak, tak. I tutaj ta sinusoida. Ok, wracamy na antenę. I dajmy na przykład teraz 5 kilo. Ok. I tak to wygląda. A więc jest kształt sinusoidy ciągle oddawany, ale tutaj takimi schodkami malutkimi są takie paczki, prawda? Ale też jest to związane z tym, że ja to po prostu źle troszeczkę trzymam, niedokładnie, ale w przypadku tej prezentacji nie ma to znaczenia. Teraz zapraszam Państwa na odsłuchy tego wyjścia audio, które tu jest w generatorze. I umieszczam tutaj mój mikrofon, którym rejestruję, tylko posłucham, czy coś słychać. Słychać, jest jakiś tam dźwięk generowany i mikrofon umieszczam między tymi słuchawkami.
I mam nadzieję, że zarejestrowane to wszystko zostanie. A więc częstotliwość, tutaj nawet możemy sobie zrobić zbliżenie na tą płytkę. 7,83. Ja się nie będę odzywał, proszę śledzić tą wartość tej częstotliwości 1 Hz. 1 kHz, na pewno Państwo kojarzą ten dźwięk. Zaraz ludzkie ucho przestanie to słyszeć. No ja już prawie przestaję słyszeć. Ja już teraz nic nie słyszę. 15 kilo. A więc tutaj mamy informację, że już poza obszarem działania jesteśmy, ale wróćmy do tego 19,99, ok, 20 kHz. To, co nas uczą w szkole, jakie jest pasmo słyszalności ludzkiego ucha, 20 kHz. Mam nadzieję, że Państwo słyszą, bo ja nic nie słyszę, bo jestem głuchy jak pień. I to by było tyle, jeżeli chodzi o ten generator fal Schumanna. Jeżeli zainteresował Państwa ten produkt lub ten poprzednio prezentowany, to zapraszam na stronę gotronik.pl, gdzie są one dostępne w sprzedaży. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że udało mi się pomóc. Pozdrawiam serdecznie.